Rozmowa o 9:00.
97,1 FM, poranna rozmowa w Radiu Zielona Góra, Sylwia Misiak przed mikrofonem, a moim gościem jest dziś dr Grzegorz Biszczanik, historyk i znawca dziejów Zielonej Góry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i porozmawiajmy na początek o tym, co jest najbliższe w tej chwili mieszkańcom, nie tylko zielonogórzanom, czyli sytuacji związanej z powodzią, czyli o Odrze. Od 2015 roku formalnego połączenia Zielonej Góry miasta z gminą. Znów staliśmy się miastem nadodrzańskim, ale przecież historycznie Zielona Góra z rzeką była związana od lat. Przypomnijmy ten kawałek historii właśnie w tym czasie, kiedy ludzie martwią się o swój dobytek, o to, co robi Odra i inne rzeki, także w naszym regionie.
No, Zielona Góra od wieków była związana z Odrą. To jest największa rzeka w okolicach Zielonej Góry. Najważniejszym takim wydarzeniem właśnie było to, że już w XV wieku zielonogórzanie zauważyli te walory rzeczne właśnie Odry i chcieli tę rzekę właśnie mieć i spowodowało to, że postanowiono zakupić chociażby Zawadę w 1408 roku i to było tak fajnie przyjęte przez ówczesnych mieszkańców miasta, którzy postanowili, że się dołożą do tego. Była akcja kobiet, które zbierały swoje precjoza, swoje łańcuszki, swoje pierścienie, które miały zostać sprzedane, żeby te właśnie tereny kupić. No oczywiście tak to długo zbierano, że zajęło to prawie 21 lat i dopiero później ten teren Zawady wraz z terenami nadodrzańskimi trafił do rąk miasta. I Odra właśnie była wtedy dosyć czystą rzeką, co prowadziło do tego, że dawała swoje plony. W zasadzie właściwie karmiła, dokładnie karmiła mieszkańców tymi rybami, tymi rakami.
Owoce rzeki.
Oczywiście te lasy, które tam także występują, czyli ten słynny las odrzański, czyli po niemiecku Oderwald, te plony także dawał. No ale jak to rzeka? No rzeka była to dokładnie.
No nie tylko korzyści, ale też niesie zagrożenia ze sobą.
I były to zagrożenia dosyć częste, ponieważ ta Odra była wtedy nieuregulowana i taką wstążką była. I ta rzeka wylewała i te powodzie były dosyć częste. I chociażby zalewało dzisiejsze dzielnice Krępę, Zawadę, Jany, Stożne. I to było dosyć częste zjawisko.
Czyli te tereny, które są zagrożone w tej chwili również, jeżeli ta fala faktycznie byłaby w którymś momencie większa.
Tak, dokładnie tak. I dochodziło nawet do takich sytuacji w XVIII wieku, że jak została zalana Zawada i woda podchodziła już do Jan, Krępa także została zalana, to do tych miejscowości, a właściwie tych wsi ówczesnych, można było dopłynąć tylko od strony Cigacic z łódkami, więc Musimy sobie wyobrazić, że mimo dosyć dalekiej odległości od Odry do Zawady, Zawada była praktycznie cały czas zalana, nie miała możliwości ludzie tam egzystować, bo te wszystkie dobytki były pod wodą. No, musimy mieć świadomość, że Odra została uregulowana dość niedawno, to znaczy niedawno w pojęciu historyka dokładnie to jest w XVIII wieku i dopiero w 1774 roku ona została uregulowana, a 3 lata wcześniej znowu zalało Zawadę, więc miejmy też tą świadomość, że rzeka Odra to jest żywy organizm, który cały czas żyje i ona się nie trzyma tych ram, które myśmy ustanowili wałami.
200 lat temu. Chyba warto też powiedzieć o tym, że te powodzie kiedyś nie trwały kilka dni czy kilka tygodni, ale wiele dłużej, nawet takie wielomiesięczne stany bywały na Odrze.
Tak, to było tak, że czasami Krępa i Zawada była zalana po 2-3 miesiące i nie było praktycznie żadnego dostępu oprócz tymi łodziami. To powodowało naprawdę wielkie komplikacje dla życia mieszkańców <laughs> oraz także zwierząt, bo zapamiętajmy, że te tereny to były tereny rolnicze, więc no, utrzymywały się po pierwsze z prac na roli, a żeby pracować na roli, to trzeba było mieć te zwierzęta i to też było dosyć utrudnione, bo ten cały inwentarz żywy trzeba było stamtąd wyprowadzić i przez te kilka miesięcy trzymać w całkowicie innych miejscach.
Punktem wyjścia do zakupu oczywiście były korzyści. Tych korzyści było wiele, tak jak pan wspomniał. Chyba warto powiedzieć też o rozwoju tej infrastruktury nadodrzańskiej. W jaki sposób właśnie mieszkańcy przedwojennej Zielonej Góry, takiej przedwojennej w szerokim znaczeniu wiele lat wstecz, korzystali z dobra rzeki.
No, rzeka przynosiła dużo korzyści sama w sobie. Oprócz tego, że można było się z niej wyżywić, to także spędzać mnóstwo wolnego czasu, bo pamiętajmy, że ówcześni mieszkańcy Zielonej Góry na Odrze organizowali chociażby kąpieliska. Tam powstała wielka restauracja nadodrzańska, która pełniła także rolę takiego dostarczyciela mięsa, chociażby wołowiny dla mieszkańców Zielonej Góry czy nabiału. Ale także Odra służyła do tego, żeby podróżować po niej. Były specjalne stateczki, były łódki wynajmowane, mnóstwo jest zdjęć przedwojennej Zielonej Góry czy pocztówek, gdzie możemy zobaczyć, że Odra pełniła tę rolę nie tylko taką z korzyściami finansowymi, ale także rekreacyjną. I to też powodowało, że była bardzo często rzeka odwiedzana przez mieszkańców Zielonej Góry. I były nawet specjalne autobusy z Zielonej Góry, które dowoziły mieszkańców nad Odrę, żeby mogli wypoczywać.
I nawet któregoś roku był korowód z Zielonej Góry nad Odrę.
Dokładnie tak. Był korowód z mnóstwem ludzi, którzy szedł nad Odrę. No i te pamiątki po tych dawnych mieszkańcach do tej pory w Lesie Odrzańskim i nad Odrą pozostają do dzisiaj.
Powiedział pan o restauracji, więc zostańmy na moment przy tych przedwojennych smakach. Też niedawna, sprzed kilku miesięcy publikacja pana dotycząca właśnie przedwojennego miasta, smaków przedwojennego miasta, którą zainspirowali się też lokalni restauratorzy. Zaczęto serwować te potrawy. Jakie warto przywołać, czym zainspirować z kolei dalej mieszkańców, po co sięgać sprzed lat?
Zielona Góra jest, jak każdy wie, miastem ogrodów i wina i musimy czerpać z tych przedwojennych przepisów, bo możemy się wyróżniać na tle innych miast, nie tylko naszego regionu, ale także zachodniej części Polski, specjalnymi naszymi daniami. No, musimy tutaj wspomnieć o takich charakterystycznych daniach dla Zielonej Góry. To jest Śląskie Królestwo Niebieskie. To jest rodzaj takiej wędliny, a właściwie takiego mięsa wędzonego, duszonego w sosie z owoców, chociażby z kluskami śląskimi. Mieliśmy kiedyś przed wojną mnóstwo, mnóstwo ryb serwowanych, które no dzisiaj w restauracjach nie są podawane. Charakterystycznym i mało osób o tym wie, takim
Jakieś konkretne ryby jeszcze? Tu się zatrzymajmy przez moment.
to śledzie, były dorsze serwowane, były szczupaki, były płocie serwowane. Te ryby, które wędkarze doskonale dzisiaj znają z własnych połowów, natomiast one nie są serwowane w restauracjach. My teraz jako ryby, no to będziemy się delektowali jakimś tam morszczukiem, prawda, jakimś tam szczupakiem, który jest niespotykany na danie. A kiedyś to było bardzo pospolite. Tak samo musimy powrócić do takich dań, żeby Zielona Góra była rozpoznawalna pod kątem kulinarnym, bo pod kątem trunków oczywiście jesteśmy rozpoznawalni, natomiast pod kątem tym jedzeniowym, że tak to kolokwialnie nazwę, no troszeczkę odstajemy. I tutaj takim charakterystyczną przekąską dla Zielonej Góry były takie malutkie precelki, które były właśnie dodawane do piwa, do ciemnego piwa, tak zwanego koźlaka, który był serwowany praktycznie w każdej restauracji. I o dziwo, to piwo komponuje się bardzo dobrze praktycznie z każdym daniem.
Mnóstwo smaków, mnóstwo ciekawej historii. Historia to też pamiątki. Kolekcjonuje pan historyczne artefakty i to nie tylko te odległe z Greenbergu, z przedwojennej Zielonej Góry, ale też nieco świeższe. Powiedzmy o inicjatywie związanej z utworzeniem Muzeum PRL-u. Jest pan zaangażowany w tę inicjatywę, która już chyba blisko finału i będziecie zapraszać Zielonogórzan. Co to za przedsięwzięcie, kto za nim stoi?
Tak, jest to Muzeum PRL-u. Oficjalne otwarcie nastąpi już za tydzień, 27 Września w Zielonogórskim Zatoniu. Jest to inicjatywa całkowicie oddolna, inspirowana pomysłem Bartka Żaka oraz jego brata Piotra Żaka. No oni wpadli na ten pomysł, żeby powrócić do swojego dzieciństwa, do tej przeszłości, którą oni pamiętają. I zaczęło się przez Bartka kolekcjonowanie tych rzeczy z PRL-u. Ja dosyć mocno ich wspieram swoją wiedzą i na tyle, na ile potrafię im pomóc w tym przedsięwzięciu. I to będzie jedyne muzeum naszego regionu, które będzie nie tylko interaktywne, nie tylko takie, do którego będzie można przyjść, dotknąć pewnych rzeczy, bo nie zamykamy się na zasadzie, że to wszystko, co jest za gablotą, to absolutnie nie będzie można dotknąć, a wręcz przeciwnie, będzie można wypożyczyć rower, stary rower Wigry 3, będzie można pojeździć na tandemie, są odrestaurowywane aktualnie jeszcze autobusy z PRL-u, będzie można przejechać się właśnie takim autobusem na różnego rodzaju wycieczkach, które także będziemy organizować po chociażby Zielonej Górze, takim starym PRL-owskim samochodem chociażby. Będzie można przyjść, napić się wody, takie jak to dokładnie tak, z saturatora.
Z saturatora.
Będzie można skorzystać z toalety oczywiście, ale takie jak to było w PRL-u, czyli z tymi wszystkimi wystającymi rurkami, luksferami. Naprawdę będzie można przenieść się w czasie takim nieodległym, które niektórzy pamiętają, a dla młodzieży no na pewno będzie wielkie zaskoczenie, chociażby kaseta wideo czy kaseta magnetofonowa, która aktualnie jest coraz rzadziej wykorzystywana.
Interaktywne muzeum, ale w takim dobrym rozumieniu, na miarę lat 90., że właśnie można dotknąć i poczuć, a nie pokierować jakimś obrazem na ekranie.
Dokładnie, dokładnie tak. Będzie można przysiąść na starej sofie, posłuchać muzyki z lat PRL-u. Dokładnie. Będzie można nawet wykorzystać szafę grającą, pograć nawet w stare gry na automatach, bo nie tylko PRL, ale także ten przełom też będzie to prezentowane. No będzie to, myślę, zaskakujące na pewno dla tych młodszych użytkowników, ale także powrót do przeszłości z sentymentem dla osób, które w tych czasach się urodziły i pamiętają te stare czasy.
Jak ja na przykład.
I na przykład jak ja. <laughs>
Jeszcze kilka konkretów, gdzie możemy się wybrać, żeby przenieść się, doświadczyć tej podróży w czasie.
Będziemy informować dokładnie na stronach facebookowych, na moim profilu oraz na Bartka Żaka. Dokładny adres będziemy podawać z tego względu, że możemy zdradzić, że na pewno będzie to zielonogórskie Zatonie w niedalekiej odległości od pałacu. Jest to powiązane, że właśnie W związku z tym, że będzie można wypożyczyć rower, będzie można właśnie pojechać tam do pałacu, zrobić sobie wycieczkę i wrócić. Natomiast to nie jest takie muzeum, że będziemy mieli huczne otwarcie na ileś set tam osób, z tego względu, że no teren, który jest przy tym muzeum, no nie chcielibyśmy być uciążliwi dla mieszkańców Zielonogórskiego Zatonia, żeby nam sołtys nie pogroził <laughs> palcem i powiedział, że mamy tutaj tyle osób nie zapraszać.
Myślę, że po tych ciekawostkach, które pan zdradził, trudno będzie nie spodziewać się tak dużej liczby osób. To już za tydzień. Nasza rozmowa dziś już dobiega końca. Dr Grzegorz Biszczanik był gościem Radia Zielona Góra. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
Rozmowa o 9:00.